Wczoraj mówiłam o nas kobietach, kiedy jesteśmy w energii dziewczynki, co się dzieje, że albo robimy piekielne awantury, albo się zamykamy w sobie, oddalamy się, obrażamy, albo zamiatamy wszystko pod dywan, bo nie potrafimy mówić o swoich potrzebach. A dzisiaj chcę powiedzieć o mężczyznach, którzy pozostają w energii chłopca i którzy strzelają focha. Co my, kobiety, możemy z tym zrobić? I opowiem Wam na moim przykładzie. Ale zanim to powiem, <laughs> to chcę Wam przypomnieć o tym, że naprawdę my się nie dobieramy przypadkiem. Że to, że związałaś się akurat z tym mężczyzną, nigdy nie jest przypadkiem. To jest po to, żebyś przeżyła raz jeszcze trudne momenty, które spotkały Cię w dzieciństwie i tym razem miała szansę zareagować na nie inaczej i tym samym uzdrowić swoje stare rany. Jakiś czas temu trafiłam na mężczyznę, bardzo się w sobie zakochaliśmy, zaczęliśmy tworzyć namiętny i bliski związek, ale szybko się okazało, że on ma taki feler, że się obraża. I że zawsze było tak, że kiedy byliśmy już tak bardzo blisko, już było tak dobrze, że już nie mogło być lepiej, chwilę później znajdowała się jakaś taka drobnostka, jakiś mój nie taki ton, jakiś mój gest i on zamykał się w sobie i się oddalał. Ja pamiętam, że byłam zszokowana, bo nie miałam wcześniej takich doświadczeń i zupełnie nie wiedziałam, co mam z tym zrobić. Więc na początku przyjęłam strategię, że będę brała winę na siebie, niezależnie od tego, czy to było duże, czy małe przewinienie, że po prostu wezmę winę na siebie, przeproszę, jakoś, no po prostu wezmę odpowiedzialność za tą sytuację po to, żebyś nie obrażał. No więc szłam, przepraszałam, ale to nie działało. W ogóle przyjmował przeprosiny, ale dalej milczał. Później druga strategia. Będę udawała, że wszystko w porządku. Będę się umilać, przymilać, zatańczę, na rzęsach najlepiej. Zamiotę jakoś to pod dywan, załagodzę, zaklepię, przypudruję. Ale to nie działało. Więc trzecia strategia okazała się najlepsza, ale nadal była strategią. Czyli w momencie, kiedy on otaczał się murem, ja wznosiłam mur wokół siebie. I tak trwaliśmy, dopóki się nie zmęczyliśmy tym oddaleniem, dopóki ze sobą nie zatęskniliśmy, dopóki on już tam nie przeprocesował tego wszystkiego. Wtedy on burzył swój mur, powoli zaczynał się do mnie zbliżać i znowu wpadaliśmy w pułapkę namiętności, bliskości, cudownych wyznań, żeby za chwilę znowu przeżyć jego focha.
I gdybym wiedziała dzisiaj to, co wiedziałam, to bym dużo szybciej skończyła tą zabawę. Ale musiałam się kilka lat uczyć tego, jak obsłużyć mężczyznę, który ma focha. I po pierwsze powiem Wam takie z zaplecza kawałek wiedzy. Osoba, która się obraża, jest w energii dziecka. Jest w energii przestraszonego, osamotnionego, skrzywdzonego człowieka. On, pamiętam, często mówił: słuchaj, to jest silniejsze ode mnie, ja nie mam na to wpływu, ja po prostu coś się ze mną takiego dzieje, że ja się muszę wycofać, że ja się muszę zamknąć sobie, że ja się muszę poczuć skrzywdzony, to jest silniejsze ode mnie. I myślę, że w wielu przypadkach rzeczywiście tak jest, że te osoby, które się obrażają, zamykają serce, że to jest odruch, które wzięły sobie z dzieciństwa, bo wtedy to był gest, który je chronił, który im pomagał i powtarzają to w dorosłym życiu zupełnie bez sensu, nie wiedząc, że tym razem to nie pomaga, tylko to po prostu psuje relacje. Historia tamtego mężczyzny była taka, że on został porzucony przez mamę. Został porzucony przez mamę, mieszkał u babci, mama go odwiedzała raz na jakiś czas i on tak się zamknął na tą swoją mamę, po to, żeby nie cierpieć, po to, żeby nie tęsknić, po to, żeby nie przeżywać, że nawet kiedy ona przyjeżdżała z odwiedzinami, nigdy do niej nie biegł. Nigdy się do niej nie przytulał, nigdy nie mówił: kochana mamo, tak bardzo za tobą tęskniłem. Już wtedy otoczył się murem. I teraz, kiedy między nami bywało bardzo, bardzo blisko, to dla niego to było zagrażające, bo on się otwierał, on wychodził ze swojego pancerza i prawdopodobnie to dziecięce doświadczenie opuszczenia uruchamiało mu się tym, że każdy mój drobny gest, który nie był w 100% rezonujący z nim, w 100% nie harmonizował się z nim, był dla niego już sygnałem, że ja go może zaraz opuszczę. Albo że ja go właśnie już opuściłam jakoś mentalnie. No i wtedy wycofywał się do swojej skorupki. I teraz słuchajcie, co z tym zrobić? Ja reagowałam na jego fochy jak dziecko. Albo brałam na siebie winę, albo starałam się załagodzić, zatańczyć, zaklepać, albo skoro ty się obrażasz, to ja też się obrażę i będziemy oboje obrażeni. Oboje mieliśmy w tym strategie dziecięce. Doświadczenie z nim uprzytomniło mi, że tak było w moim rodzinnym domu. Że moja mama dokładnie taką strategię stosowała wobec mnie i wobec mojego brata. Że kiedy jej się coś nie podobało, kiedy była z nas niezadowolona, kiedy zrobiliśmy coś złego, nie krzyczała, nie biła, nie karała, karała nas ciszą.
Potem uczyła nas tego, pamiętam, jak byliśmy nastolatkami. Jak chcesz komuś bardzo dopiec, to traktuj go jak powietrze. Jak chcesz, żeby kogoś zabolało, to przestań go widzieć. I tak nam radziła, bo to była jej strategia, z której zresztą była całe życie bardzo dumna. No i jak to w życiu bywa, mój związek właśnie był taki po to, żeby mnie nauczyć nowego reagowania na to, jak ktoś strzela focha. I naprawdę ta moja nauka trwała długo i mam nadzieję, że tą moją gadką wam chociaż ją trochę skrócę, bo rozbiliśmy się chyba o 3 gabinety psychoterapeutyczne, jeździliśmy na jakieś warsztaty. Ja byłam jakoś kompletnie bezradna i nikt też mi tego nie wytłumaczył tak jakoś w taki jasny, klarowny sposób, na czym to wszystko polega. Ale teraz tak, jak w siebie zainwestujesz, jak umiesz się zająć swoim bezbronnym dzieckiem, jak umiesz obudzić w sobie tą dojrzałą kobietę, to w momencie, kiedy twój partner od ciebie się oddala, to tobie to nic nie robi. Ale nie, że udajesz, że ci to nic nie robi, nie, że coś maskujesz, tylko naprawdę nic ci to nie robi. Czyli jedyną radą na to, że ktoś się obraża, jest po prostu nie dawać temu uwagi i traktować tą kochaną osobę ciągle, normalnie i z otwartym sercem. Może powiedzieć, okej, widzę, że zamknąłeś się teraz w swojej skorupce, poczekam, aż wrócisz i nie dawać jakiejś atencji, nie zajmować się tą osobą, bo zaraz ktoś mi tutaj napisze, że tak, tutaj jest przemoc i to jest takie poddawanie się przemocy. Nie, po prostu na to nie reagujesz. W momencie, kiedy nie reagujesz, nie jesteś ofiarą żadnej przemocy. I wierzcie mi, że ja na koniec tej naszej relacji nauczyłam się tego. Nauczyłam się po prostu z otwartym sercem przyjmować te jego obrażanki i one w tym momencie zazwyczaj bardzo szybko się kończyły. Bo jeżeli osoba obrażona widzi, że po drugiej stronie nie ma reakcji żadnej, że to w ogóle nic nie zmienia tak naprawdę jakby w tym systemie, że tylko to ona traci, chowając się do skorupy, że to nie jest kara dla nikogo, to nagle to przestaje mieć rację bytu. I bardzo podobną historię mam ze swoim tatą, który też stosował tą metodę gdzieś do mojego 35 roku życia. Do dzisiaj lubi się obrażać na moją mamę. Zresztą mama się obraża na niego, więc oni cały czas taki taniec Focha sobie odczyniają. Natomiast w momencie, kiedy zauważył, że dla mnie to w ogóle nie ma znaczenia, czy on jest obrażony, czy nie jest obrażony. I że ja w ogóle jakby traktuję go tak samo. Czy jest obrażony, czy jest nieobrażony. Takim samym tonem do niego mówię, tak samo z nim staram się rozmawiać, tak samo go włączam do dyskusji, to on po prostu przestał stosować tą strategię, no bo ta strategia przestała mieć rację bytu. Kochane moje, jeżeli macie takich obrażaków w związkach i ich kochacie i chcecie z nimi być pomimo, to otwierajcie na nich serca. I nie myślcie o tym, że jesteście ofiarami przemocy, bo to wy nadajecie sobie status. Możesz cudze obrażenie potraktować jako przemoc, możesz potraktować jako jego słabość. Nie jesteśmy już dziećmi. Gdy byłyśmy dziećmi, nasi obrażający się rodzice stosowali wobec nas przemoc. Dzisiaj jesteśmy dorosłe i potrafimy ją obsłużyć. I naprawdę, dziewczyny, najbardziej cierpi ten, który się obraża. Wy, które też się czasem obrażacie, jeżeli to macie, to wiecie doskonale, jaki to jest niemiły stan. Ja też dawno, dawno temu się obrażałam. Potem też się trochę obrażałam i pewnie jeszcze zdarza mi się czasem obrazić, ale naprawdę to już jest bardzo, bardzo jakoś rzadko. Natomiast pamiętam, że w liceum byłam taką dużą obrażalską i widziałam, jak bardzo tracę obrażając się. I nie zapomnę takiego kiedyś rajdu harcerskiego, kiedy pojechałam z moim chłopakiem, było dużo ludzi, było super i on coś zrobił nie po mojej myśli. Ja się obraziłam, poszłam na swoją karimatę, zamknęłam się w śpiworze i byłam taka smutna. A on się świetnie bawił. Co jakiś czas przychodził, głaskał mi po głowie, pytał, czy już może chce do nich dołączyć. Ja oczywiście w zatwardziały sposób odmawiałam. I za którymś razem pomyślałam sobie, co ja w ogóle robię? Toż ja siebie najbardziej karzę w tym wszystkim, a nie jego i nie nikogo innego. Tak to, kochane, jest. Obrażają się małe dzieci w naszych serduszkach, obrażają się małe dzieci w naszych głowach. Dorośli się nie obrażają. Więc w miłości bądźmy dorośli, a w zabawie bądźmy jak dzieci. Pa!